Cześć, witajcie. Wiem, że mnie długo nie było, jakoś mi się nagrywać nie chciało, ale dzisiaj przyszła do mnie taka fajna koperta od Bartka. Otworzymy sobie dzisiaj, ja mniej więcej wiem, co tam jest. To jest jedna karta, oczywiście on mi wysyła kartę na wymianę, a ja mu wysyłam tą, którą on chciał. Ja wiem, którą on chciał, więc tutaj jest taka koperta, tutaj jest, tam jest adres, więc nie pokażę. No to co, otwieramy, ja już sobie otworzę i co, mamy tutaj liścik, ja sobie przeczytam. Tu mamy wymianę, mam tutaj adres, więc jest fajnie. I to jest tutaj ta karta, zobaczymy, co tu my tu mamy. Aha, trzeba nożyczki. Czy ja mam nożyczki? Mam. Napisz mi, czy ty chcesz Carvajala tego z Realu, to się go poszuka. Napisz, czy to ta karta, czy nie ta. Napisz mi w komentarzu, Bartku, a ja to sobie otworzę tak. I mamy tutaj fajną kartę, jaką jest Game Changer David Silva. Przyznam się, że nie mam tej karty, jest bardzo fajna. Dzięki, Bartku, dzięki. Na pewno Ci wyślę to, co będziesz chciał, to napisz to w komentarzu. A jakie to karty poświęciłeś, żeby skleić tego Davida Silva? Poświęciłeś Cristiana, Fernando. Poświęciłeś te dwie karty. Ale Ci dziękuję za tego Game Changera. Ja oczywiście wyślę Ci to, co będziesz chciał, no tylko napisz to w komentarzu albo na PW. Ale co, ja się z Wami żegnam. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, dawania łapek w górę, w dół, co tam wolicie. No i ja Was żegnam. Na razie, cześć.